Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z gry Nid's Buses and Trams w Robloxie. E, Dzisiaj na linii siedem, jeszcze nie przejechaliśmy się w ogóle na tej linii yy, w tej grze, yy, na moim kanale. E, Więc dziękuję wam za ostatnie łapki w górę pod ostatnim filmem, więc pod tym filmem też możecie zostawić tyle łapek, ile tam zostawiliście poprzednim.
Następny Kozanów. Możliwość przesiadki do pociągów linii metra i
To jest na stan dnia dwudziestego trzeciego lipca. Było chyba tam osiem łapek w górę i dostałem chyba tam z cztery albo więcej subskrypcji. Za to wam bardzo serdecznie dziękuję. I możecie dalej to robić, czyli subskrybować, lajkować. Ja już wiem, że lubicie tą serię i będę wiedział, że chcielibyście kolejne z tej gry odcinki. Także zachęcam do zostawienia subskrypcji i łapki w górę. Dobra, dzisiaj na linii siedem. Dlaczego? Dlatego, że jeszcze się nie pojawiło w ogóle to na moim kanale. Mm, I pojedziemy sobie tam na tej linii.
Kozanów.
Dzisiaj tak szybko nie wiem, czy zrobię jedną, drugą tej trasy, bo ona jest dość długa, ale może się trochę szybciej yy, pośpieszymy, bo to zależy, bo ja ostatnio tam dość szybko byłem, ostatnio przed czasem, chyba z tam cztery minuty.
Następny przystanek Lindego. Dzień dobry, siadam do Stresuj się, kup bilet.
Także no pytanie, czy mi tutaj y, sygnalizacja pozwoli. Jeżeli pozwoli, to pojadę szybciej, jeżeli nie, to nie. I oczywiście, yy, bo ja cztery minuty przed czasem ja rozpocząłem dopiero jazdę, gdy byłem już y, minutę przed czasem pod wyje-, od wyjazdu tego cichego kącika, nie? No to dalej, no to yy, też było minus jeden, czyli przed czasem, a teraz już jestem same okejki, czyli ja nie wiem, czy się uda to zrobić.
Lindego.
Ale spróbuję zrobić, żeby być przed czasem.
Następny przystanek Herberta. Herberta.
Ogólnie to tutaj w tej grze to nie ma o czym rozmawiać dokładnie, tylko prowadzisz y, tramwaj i nic więcej. No. Zapowiedzi się same zapowiadają, gdyby nie te zapowiedzi, to ja bym sobie sam mógł mówić, nie do was, a no raczej y, bez sensu, bo będzie pod, podwójna ta, podwójne zapowiedzi.
Następny przystanek Różewicza.
Nie? Znaczy przede wszystkim też to przeszkadza te zapowiedzi, znaczy w sensie, że ktoś nie lubi tych zapowiedzi. Tak jak wcześniej tutaj powinien być przycisk do wyłączenia tych zapowiedzi.
Różewicza.
Kiedyś takie coś było, nie wiem jak teraz. Chyba teraz nie widzę tego. Było chyba pod dorsami, czyli pod V, ale no nie widzę, nie widzę. Może jest, może nie, nie wiem.
Na pewno wiem, jak wyłączyć dźwięk stopa.
Następny przystanek Witosa. Dzień dobry, możliwa kontrola. Nie stresuj się. Kup bilet.
Żeby stopa wyłączyć, trzeba nacisnąć po prostu na tego stopa i już tutaj jest dźwięk wyłączony. Ja mogę mieć włączony.
Witosa.
No tutaj teoretycznie by się dłużej czekało, gdyby jeszcze te ciopągi jeżdżały, nie? No jechały. No ogólnie tutaj te, te pociągi to już w ogóle tutaj nie jeżdżą, z tego co ja tu widzę. Kiedyś jeździły, teraz nie jeżdżą, nie wiadomo o co chodzi. No jadą czy nie jadą, bo ja chcę już pojechać. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ja mogę szybciej, ja mam szybciej zielony niż tutaj te samochody, nie? Czy tam autobusy.
Następny przystanek Kochłowice. Możliwość przesiadki do pociągów linii metra M jeden.
Żeby pewnie nie blokować właściwie tych yy, przejazdów tramwajowych. Tylko po kto będzie przestrzegał tej sygnalizacji świetlną w tej grze? Wszyscy przejeżdżają po czerwonym i tyle. Nawet nie zwracają uwagi, że tramwaj jedzie, a w ogóle tutaj jest przenikanie przez autobusy tramwaje, więc yy, nie wiem, czy to dobrze, czy niedobrze.
Kochłowice.
Chociaż z drugiej strony, gdyby się coś tam korkowało, to i tak byśmy musieli stać i stać, nie? No ale no, to, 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 to czy przy... No dobra, może być. Tylko jedyny minus dla mnie, że jeżeli jest przenikanie, to żeby yy, być w tramwaju trzeba tylko i wyłącznie siedzieć, nie można stać.
Następny przystanek Dworcowa.
Tak jak Urban Move cztery prawdopodobnie.
Dworcowa.
No tak, Urban Move cztery, no to tam jest stanie, można stać, można siedzieć, to tam jest fajnie. Tylko niestety yy, kiedyś jak było jeszcze to popularna gra, bo teraz mi aktualizacje robią, no i to się nudzi ogólnie jechać te same cztery trasy, czy tam pięć linii, nie pamiętam ile tam było lin.
Następny przystanek Warszawska. Możliwość przesiadki do pociągów linii metra M jeden.
Ja jeżdżę, ja tam gram, mam przepustkę również do tych y, dwuwagonowych tramwajów. Nie, może nagram, nie wiem, może nagram.
Warszawska.
Jeżeli zostawicie pod tym filmem dziesięć łapek w górę, to nagram. Jeżeli nie, to nie. Mm, no i zobaczymy, czy się uda wam dobić do tego, do tych dziesięciu łapek w górę.
Następny przystanek Dworzec Główny, Main Railway Station.
Albo po prostu dajcie swoje propozycje w komentarzu, ja będę tam y, grał po kolei.
Także tutaj, to, tak to tutaj wygląda. No już widać trzy minuty przed czasem, no gdybym miał teraz powolnić, to ja bym był długo, długo tam do tyłu, niestety. Także, ale ja teraz nie mam czasu. Dlatego ja się tutaj trochę śpieszę.
Dworzec Główny, Main Railway Station.
Bo za chwilę wychodzę z domu i widać, a ja to nagrywam na piętnastą godzinę, a wiadomo, znając życie, to ja i tak nie opublikuję, bo yy, albo coś, albo YouTube się zepsuje, albo yy, komputer się wyłączy, tak jak wczoraj chciałem wrzucić na osiemnastą i dupa Jasia.
Następny przystanek Aleja Pokoju.
Ale dzisiaj się opublikował już o dziewiątej, o dwunastej. Na szczęście się tam już wszystko wrzuciło. Pytanie, czy teraz ten Roblox się wrzuci. Myślę, że tak.
Aleja Pokoju.
No oby się wrzucił, bo ja bym nie chciał mieć tutaj żadnych problemów. Żeby nie było potem pytań, ej, czemu nie wrzuciłeś tego odcinka na tą godzinę albo na tą? Ale w końcu udało mi się wrzucić na godzinę dziewiątą.
Następny przystanek Chopina. Dzień dobry, możliwa kontrola. Nie stresuj się. Kup bilet.
Ale to yy, udało mi się na dziewiątą z powodu tego, że ja miałem tam materiał, nie? Z, Euro, z Euro Trucka Simulator. To, to, to ten pierwszy odcinek miał, był problem jakiś. Czy tam szósty, siódmy, już nie pamiętam, który odcinek miał problem. I... No ten pierwszy, który się opublikował o tej dziewiątej. To miał problem i nie mogłem wysłać go mm, na, do YouTube'a.
Chopina.
Do serwisu YouTube. Nie wiadomo, o co chodzi. Ale się już dzisiaj udało. Czyli dwudziestego trzeciego lipiec. No, tak.
Następny przystanek Rondo Czyżyńskie. Możliwość przesiadki do pociągów linii metra M jeden.
I słuchajcie, ja bym tu zrobił może cięcie, albo nie. Cięcia bym może jednak nie zrobił. Yy, poczekajcie, osiem minut to szesnaście minut. Yy, to nie, to mi się wydaje, że na, na spokojnie dwadzieścia minut odcinka będzie, jeżeli byśmy jeszcze mieli wrócić, tylko nie wiem, czy mam czas w ogóle.
Rondo Czyżyńskie.
A co jeżeli nie mam czasu? To co, ja tutaj pokażę wam jedną trzecią tej trasy? A, resztę. Nie, dobra, lepiej yy, wolę tutaj już yy, zakończyć ten przystanek końcowy.
Następny przystanek Kombinat. Przystanek końcowy.
Albo dobra, jedziemy tam, ja już nie będę tutaj cięć robił, yy, czy tam przerwy. No i widzicie, teraz muszę się zatrzymać, żeby tą sygnalizację odpalić, zamiast tam zrobić te żółte, yy, te takie z i c, żeby odpalić trakcję, to nie, bo musi być bliżej, nie może być dalej. No i już życie.
Kombinat. Przystanek końcowy.
Teraz cichy kącik, dobra.
Kombinat.
Jedziemy, nie ma czasu. Chociaż czekajcie, może jeszcze tam poczekam. Hmm.
Dobra tam. Yy, to już jest koniec. Yy, <clears throat> zrobimy dru drugą część trasy w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli się podobało, zostawcie łapki w górę. Jeżeli nie, zostawcie łapki w dół. Subskrypcję zostawcie dla rozwoju kanału oraz jeżeli chcielibyście kolejne odcinki z tej gry. Dziękuję wam za to, że już mam trzysta subskrypcji. To nie jest jakoś tak specjalnie dużo, ale może dobijemy do tysiąca, no coraz bliżej, coraz bliżej, może nie wiem, do dwóch tysięcy, zobaczymy. Yy, I oglądajcie te odcinki, yy, te, które się opublikują, zwłaszcza z Robloxa, bo teraz Roblox będzie się częściej pojawiał, ale to zostawienie łapki w górę i subskrypcji. Także możecie jeszcze zostawić komentarz, yy, żebym tam coś napisał, albo macie pytania, to zadawajcie. Pa, pa.